Co można robić w zeszycie kreatywnym Bugi?
Wszystko. Rysować, kolorować, malować, wycinać. Wszystko.
Jak myślisz, co dzieciaki mogą czuć, robiąc zadania z Bugim?
Myślę, że dumę.
Czy dowiedziałeś się czegoś nowego?
Tak. Nie wiedziałem na początku, co jest w środku ucha. I zaskoczyło mnie, że tam jest ślimak.
A powiedz mi, co zaciekawiło cię najbardziej? Jakie zadanie?
Makieta domu długiego.
Dlaczego?
Bo nie wiem, jak to jeszcze zrobić.
Jeszcze nie masz pomysłu?
Tak.
I zastanawia cię to?
I w ogóle to jest fajne, tak sobie tworzyć czyjś dom. I można podsłuchiwać sąsiada, kiedy sika, myje zęby i się kąpie.
Słuchaj, a myślisz, że dzieciaki polubią Bugiego, jak już go dostaną w swoje ręce?
Tak, bo on jest super!